Cześć, witajcie, wróciliśmy.
Cześć, się jedzie.
Dzisiaj wybieramy się w Dolinę Baryczy. Będziemy jechać yy, chyba w malowniczych, mamy nadzieję, okolicznościach.
W okolicznościach przyrody.
Fajna pogoda, chyba nawet trochę za ciepło. Yy,
Ale mamy dużo wody ze sobą.
tak. I yy, ruszamy szlakiem, jak ten szlak się nazywa? Sta- starej kolei, kolejki, szlakiem kolejki, kolei wąskotorowej.
Nie, szlak, szlak kolei wąskotorowej.
Yy, no i jak będzie coś fajnego, to ponagrywamy, pokażemy wam.
To wam pokażę. Poprzez łąki i pola.
Jedzie Jasiu i fasola.
<laughs>
Ale ścieżka super.
Czekaj, żeby udowodnić, że nie to to
Ale to jeszcze nie jest ten szlak, do którego zmierzamy. Za chwilę powinniśmy dojechać do, do tego starej, starej kolei wąskotorowej. Dojechaliśmy do Przedkowic i tutaj jest tablica, która nam oznajmia, że znajdowała się tu węzłowa stacja kolejki wąskotorowej, wzdłuż której trasy teraz pojedziemy. Jest taki,
A z samej stacji kolejowej pozostał tylko ten budynek.
taki budyneczek symboliczny w sumie, ale dachówka, karpiówka, proszę ciebie, na wieki.
Rynny, rynny cynkowane.
Rynna ocynk,
Jest nawet stoliczek w środku.
no petarda,
Ty, elegancko.
petarda, powiem ci.
Już nie trzeba nigdzie jechać, tylko możemy tu wyciągnąć swoje yy, pakunki i po prostu posiedzieć przez cały dzień, tydzień.
No tak, tylko jak to,
No panie, jaki sufit.
jak to w Polsce, natłuczone, nasyfione, no co zrobić?
Tak. Takie czasy, panie.
Taki kraj. Są stojaki na rowery, jest parking na samochody.
To budki z lodami nie ma.
Bardzo przyjemnie. No, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Na razie wygląda ciekawa sprawa. Ścieżka rowerowa z płyt betonowych. Pierwszy raz takie coś widzimy. Fantastycznie się po tym jedzie, równiutko.
Może za dużo tak nie zachwalaj, bo tu pół Polski się zjedzie.
Te żółte, nie wiem czy widać na filmie, to żółte jest? Bo ja...
Tak, znaczy takie zielonkawe.
O, takie żółto-zielonkawe.
Nie wiemy na pewno, ale podejrzewamy, podejrzewamy, że właśnie jakieś odblaski, żeby można było w nocy tędy jeździć.
Fluoros... Punkty fluorescencyjne.
Bardzo przyjemna ścieżka wzdłuż jezdni. No jak na nasze warunki świetnie to jest zrobione. Nieduży ruch, nie ma rowerzystów za dużo.
Jeszcze.
Mijaliśmy kilka osób, ale jak na takie fajne warunki i takie okoliczności, no to chyba jeszcze mało rozreklamowane miejsce. Chyba że może jak dojedziemy tam dalej, już w okolice tych stawów, no to może będzie więcej ludzi, tak podejrzewam. Bo tutaj to no jest taki kawałek tej trasy dojazdowej raczej do tych obszarów parku krajobrazowego. No ale ścieżka świetna. Prawie taka szeroka jak ulica. Mo- momentami, momentami nawierzchnia lepsza niż na jezdni. Wygląda to super. Takiego mamy towarzysza podróży. No schował się. I już ze trzy kilometry właśnie tak. Las. Super fantastico. Betonowa ścieżka. No rewelacyjna jest. Na, na czwórce się to nie sprawdziło.
A po, a po lewej stronie kiedyś był tutaj na pikniku Jan Szyszko i zobaczmy, co zostało z lasu.
Ale
Ale odrośnie.
mógł tu ktoś być, ale ale no nie, no. To szkoda w ogóle z y, gadania, wystarczy popatrzeć, no jak to tu wygląda.
No, no jest. Ścieżka jest po prostu bajka. Taka mini autostrada dla rowerów.
A to jest poziom naprawdę światowy.
Jak równo, w ogóle nic nie czuć tych łączeń. Wykonanie perfekcyjne.
Cały czas się zastanawiamy, gdzie jest ta yy, gdzie jest ta kolej, kolejka, ale podejrzewamy, że ona jest pod spodem.
<laughs> Kolej wąskotorowa.
No bo jakby tu, bo jakby tutaj nie widać nigdzie.
Pod, pod nami.
I chyba po prostu
Ona kiedyś może tędy jeździła.
musimy to do, do, doczytać, ale wygląda na to, że po prostu na miejscu te, tutaj gdzie były tory, no to jest teraz ścieżka rowerowa. No ale ścieżka jest po prostu rewelacja. A, ale zapomnieliśmy dodać, w sumie ja zapomniałem dodać, kto oglądał nasze filmy wcześniej, to tam widział, na czym jeździmy. Ale ja się muszę pochwalić, bo nastąpiła, nastąpił upgrade roweru. Teraz jest czarny, a więcej to może kiedyś.